Jest, siedzi. <laughs> Tym bystrym. Lipień, ostry deszcz. Pięknie. Siemanko, witam Was na kanale Adam In Action. Dzisiaj zabiorę Was nad górską, piękną rzekę, wiosenną, majową. I będę łowił dwoma metodami. Możecie się troszkę dziwić, ale mi to sprawia dużą, dużą frajdę i, i cieszę się tym. Yy, będę łowił na suchą muszkę, na jęciorę, taką dosyć dużą. Zobaczymy tutaj, takie dzisiaj widziałem, że latały. No a drugą wędką będę łowił na blaszkę. O, to są moje przynęty. Spinningówka dwa siedemdziesiąt, muchóweczka dwa dziesięć. Najkrótsza moja wędka, jaką posiadam. Oprócz <laughs> podlodówek cztery pięć klasa. No i co? Lecimy z tematem. Zapraszam. No i atakujemy miejscóweczkę. Kurka. Zobaczymy do suchara, coś powinno wyskoczyć. O, lata taka jętka, jak ją mam. Pięknie. Ania robi film. No to startujemy. Tam jest jakiś gagatek. Na razie nie. Pod skałkę mu. Jest! Ma być. Jest. <laughs> Spod skałki samiutkiej. To jest to. Patrzcie, w tej wodzie jak to pięknie wygląda. <laughs> Jest pstrążek. Pstrążek w kaloszkach. Na jętkę. O. Piękna rzecz, co? Uciekaj, wariacie. Hej. <laughs> A opowiem może też, dlaczego tak łowię, yy, będę łowił na Blaszkę i na muszkę. No łowię, bo zdarza mi się to <laughs> ostatnio dosyć często. Dlatego, że są miejsca, gdzie pięknie jest podać suchą muchę i zdjąć stamtąd sobie rybkę, ładnego pstrąga. No tutaj o ładnego ciężko, no aczkolwiek coś tam, coś tam może się trafić w okolicach czterdziestu, a to jak jest górski, taki dziki, prawdziwy pstrąg, bo tutaj tylko takie są, to naprawdę daje dużo, dużo frajdy, nie? Także yy, no, no i a w tych miejscach, gdzie muszki nie wsadzę, a spodziewam się ryby, że jednak powinna być i uderzyć powinna, no to wtedy wstawiam tam blaszkę, bo jest to prostsze. No, prostsze, prostsze. No, dla wprawnego spinningisty jest to prostsze niż, niż dla muszkarza tam podać muchę. Także zapraszam do oglądania. Będą dobre łowy. Hej. O, tu spróbuję na suchara coś udłubać. A tutaj mamy ciężko na suchara, to na blaszkę. Próbujemy na blaszkę. <clears throat> Brania będą, nie ma co. Takiej rynience pstrągowej. O, siedzi. Mówiłem. Dobry jest. Kurka, zamotał się. Dobra, lecimy z nim. W korzenie, kurka, w las. Chyba jest po rybie. Tak jest, po rybie. Aha, <laughs> no trudno, bywa i tak. No to miejsce blaszkowe zakończone fajnym braniem. Teraz czas na miejsce sucharowe. Tam rybka poszła, może tu się uda. Nie wiem, czy mam dobrą muchę w ogóle, ale widziałem taką jętkę, że dzisiaj lata, więc powinny w nią walić. O, i na początek awaria. Dobra, lecimy z koksem. Najpierw tu bliżej. Ach, był, zebrał. No, to jednak walą. Drugi. <laughs> Piękne to było. To jest to. This is this. Ale lata. O, poszedł warkocz. Pięknie. Mili państwo. To jest łapanie pstrągów. O, do podsaczka, chłopaczka. O, nie jest wielki, ale frajdę dał. <laughs> Ale pięknie wybarwiony. Patrzcie to.
Taką mięciorę zebrał. I takie kolorki. Piękna rzecz. O, dobrze wpięty. Elo, mordeczko. <laughs> A rzucę se tu blaszką zza drzewka. <clears throat> Zobaczymy, co tu w trawie puszczy. O, pierwsza skucha. Sieknę se tu. O, już było branko. Siedział. Ale wariat. O, ten dobrze wsiadł. Jest ładny. Wow, fucking shit. Ach, piękny był. <laughs> Ale dobrze. Dobra. Kurczę, no i to jest to na blaszkę. Dobra, walimy dalej. Może jakiś inny się. O, już był. Tu jest tych ryb. O, chlapią się za nią aż. Wali, wali, wali. I co dalej? Ach, tu doleciał. Pod same nogi. A zobaczymy tu w Bystrzynce, co się dzieje. Ach, siedział, wyskoczył nad wodę dopiero po tym, jak się odpiął. No, to są wariaty. Ale dalej nic nie złapałem na blaszkę. A biorą. Dobra, walimy daleko. Co tam jest? Ale to są wariaty. O, już był. Dobra, walę na ryzyko. Tam jeszcze nie było blaszki. No i nie ma ryby. Skończyły się brania. Jeszcze tu. A, <laughs> jednak. A, i trzecia poszła. Ale to już był mikrusek. Ale tamten pierwszy to był git. Idziemy jeszcze tu za drzewo, rzucimy tam pod konar. O, może stąd coś wyharatamy.
O, ale siadł, pięknie. I to jest ryba. Piękna rzecz. Ło, ale wsiadł. Idzie pod prąd. Ja do rzeki. To jest ryba. Mili państwo. <laughs> Ach, to branie. Wow. Dawaj, chodź kolego, chodź, mam cię. Yeah. <laughs> Pięknie. I to jest ryb. Dobra, do wody z tobą na chwilkę. Ogarniemy sprawę. Przede wszystkim to trzeba cię wypiąć. Ale wsiadł w nożyczki, dlatego tak dawał. Może nie jakiś duży, ale wariacik. Wariacik niezły. Jest odczepiony. O. Jest zdrowy i żywy. Ładny, nie? No. Wielki nie jest, ale śliczny, kolorowy. To jest coś. Co? <laughs> Piękna rzecz. Śliczny. Aż mu chyba strzelę fotę. Odpoczął sobie kolega. Wypuszczamy. Pięknie. Piękna wiosna. A za wodę pije. Oczywiście. Jak zwykle. To jest to. Halo, halo, tu pstrągale walo. Chyba tam nawet widzę jakiegoś kolegę chętnego. Bliziutko. Jest, jak wypalił pięknie. Ale wszedł w zaczep, wyszedł. O, jaki wariat. Pięknie go zdjąłem. <laughs> Jest, halo, halo, pstrągalo. Ale piękny wariacik. Z takiej wody bystrej. Jest na jęciorę, jak trzeba.
O! Ła, tak prysnął kolega. Piękna rzecz. Yeah. No i co? Myślę, że podobały się moje łowy. Będę się z wami pomału żegnał. Namawiam, żeby sobie znaleźć taką rzeczkę górską. Tutaj ryby nie są wybredne. Tutaj wystarczy, jak widzicie, blaszka, na którą mówiłem dzisiaj cały dzień. No ja jeszcze sobie porzucam, tylko że chciałem sobie już nagrać zakończenie. E, tak samo mucha, no zwykła jętka ta piankowa. Kurka kosi jak trzeba. Nie trzeba nic więcej. One tu latają raz na kilka dni, a te ryby nie mają zbyt wielu okazji, żeby sobie coś zjeść, więc korzystają ze wszystkiego. Także wystarczy im dobrze podać, nauczyć się dobrych rzutów celnych, zarówno na spinning, jak i na muszkę. No i kurczę, cieszyć się, bo to jest naprawdę frajda nad taką górską rzekę zawitać i sobie ładnie połowić. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału Adam In Action i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Coś skombinuję fajnego na pewno. Hej, pozdrowionka.
Mhm.